Ukryty świat magii. Magia, wprowadzenie. Magia to siła, która jest nieuchwytna, ale jednak odczuwalna. Często jest postrzegana jako rodzaj tajemnej nauki i ma wiele różnych form i zastosowań. Praktykujący magię wierzą, że poprzez swoje działania i rytuały mogą wpływać na siły wszechświata, aby osiągnąć swoje cele lub poprawić swoje życie. Historia magii. Magia ma długą historię sięgającą starożytności. Wiele kultur rozwinęło swoje własne formy magii, w tym Egipcjanie, Grecy, Rzymianie, Celtowie i Germanie. W średniowieczu magia często była kojarzona z czarostwem i czczeniem diabła, a jej praktykowanie było ścigane. Jednak w epoce renesansu magia przeżyła ożywienie, gdy uczeni zaczęli interesować się naukami okultystycznymi. Rodzaje magii. Istnieje wiele różnych rodzajów magii, w tym biała magia, czarna magia, chaos magia, magia natury i wiele innych. Każdy rodzaj magii ma swoje własne techniki, rytuały i przekonania. Biała magia często jest postrzegana jako pozytywna i uzdrawiająca, podczas gdy czarna magia ma negatywne i destrukcyjne intencje. Chaos magia to nowoczesna forma magii, która koncentruje się na manipulacji prawdopodobieństwami i rzeczywistością. Magia i duchowość. Magia i duchowość są ze sobą ściśle powiązane. Wielu praktykujących magię wierzy w wyższe siły i ma duchowe przekonania, które wpływają na ich praktykę. Magia może także służyć jako narzędzie do samopoznania i samodoskonalenia. Poprzez medytację i rytuały praktykujący mogą zagłębiać się głębiej w swoje podświadome i odkrywać swoją wewnętrzną mądrość. Etyka magii. Magia, podobnie jak każda inna praktyka, wiąże się z rozważaniami etycznymi. Wielu praktykujących magię wierzy w zasadę potrójnego powrotu, która mówi, że wszystko, co się wysyła, wraca potrójnie. Ważne jest, aby praktykujący magię postępowali odpowiedzialnie i nie wyrządzali szkód ani cierpień. Niektórzy praktykujący używają również zaklęć ochronnych i rytuałów oczyszczających, aby chronić się przed negatywnymi skutkami swojej magii. Magia w współczesnym świecie. Choć magia często jest postrzegana jako coś mistycznego i tajemniczego, zyskuje coraz większe znaczenie we współczesnym świecie. Wiele osób wykorzystuje magię jako narzędzie do samouzdrawiania, samodoskonalenia i manifestowania swoich celów. Istnieje również wiele społeczności online i książek poświęconych magii, które zapewniają praktykującym platformę do wymiany doświadczeń i nauki. Magia jest częścią naszego dziedzictwa kulturowego i będzie nadal odgrywać rolę w przyszłości. Dziękuję bardzo.